Witajcie w kolejnym naszym filmie. Dzisiaj tego vloga zaczynamy z Wenecji, bo tak jak mówiliśmy Wam, zostajemy na tym kempingu Serenissima już do końca naszego pobytu tu we Włoszech. I dzisiaj postanowiliśmy jeszcze raz przyjechać na taki spacerek po tych uliczkach w Wenecji. Także zapraszamy na ten film. Może pokażemy Wam jeszcze jakieś ciekawe miejsca, do których nie dotarliśmy w tamtym roku. Powiem Wam, że troszkę się pozmieniało tutaj w Wenecji. Zobaczcie, tutaj są dni, w których trzeba mieć wykupiony bilet, żeby zwiedzać to miasteczko. I tu macie w kwietniu, które dni obowiązuje, w maju, w czerwcu i w lipcu. Więc w te dni potrzebny jest bilet wejścia do Wenecji. Pozostałe dni niewymienione na tym spisie można wchodzić bez problemu, bez żadnych dodatkowych opłat. Przyszliśmy teraz w takie miejsce. Zobaczcie, jest tu stara księgarnia. Nazywa się Libreria Aqua Alta. W księgarni podobno mieszkają koty, a wystrój stanowią stare książki, więc będziemy wchodzić i sprawdzać, czy rzeczywiście tak jest. Jak możecie zobaczyć, koty to jednak są mieszkańcami tej księgarni. Chodzą wszędzie w książkach. Taki czarnuszek. I nawet jest kierunek, w którą stronę trzeba iść. Tu jest stara, duża gondola, która wypełniona jest właśnie książkami takimi starymi. I ogólnie to czuć tutaj w powietrzu taki zapach takich starych książek. Tutaj nawet jest zrobiony taki stojak z wanny starej. Przeszliśmy przez całą księgarnię, wyszliśmy na zewnątrz i zobaczcie, co tutaj zrobili z książek. Zrobili takie schody, na które można sobie wejść. I jak widzicie, Miłosz na przykład robi sobie pamiątkowe zdjęcie na tych schodach. A te książki są naprawdę, zobaczcie, stare. Na pewno zamoczone i czuć taki specyficzny właśnie zapach takiej przemoczonej makulatury. I doszliśmy, jak widzicie, teraz na plac Świętego Marka. Przed nami wieża. Tu jest bazylika. I zobaczcie, ile tu jest ludzi. Tak samo jak było w tamtym roku, tak samo, jak, tak samo i teraz jest tłoczno. Akurat to się nie zmieniło w ogóle.
Ciekawe, co tu jest w sezonie.
I doszliśmy teraz do mostu, takiego dość tutaj znanego. Most nazywa się Mostem Westchnień. Zobaczcie, tak wygląda. Jest to most kryty, a jego nazwa wzięła się od westchnień więźniów, którzy właśnie z tego pałacu kroczyli prosto do więzienia właśnie tym mostem.
A tu możecie zobaczyć, jak gondolki pływają właśnie kanałami Wenecji. Tam jest jedna, druga, tutaj płynie kolejna, trzecia. I naprzeciwko mostu Westchnień, jakie piękne widoki się rozpościerają. Nie dość, że pogoda dzisiaj jest cudowna, to jeszcze tych gondol dzisiaj pływa naprawdę bardzo dużo. Ostatnio jak byliśmy rok temu, to gondol było dużo, dużo mniej. Może też dlatego, że byliśmy troszeczkę wcześniej niż jesteśmy obecnie. Weszliśmy teraz na most Rialto. Jak widzicie, jest to most, na którym znajdują się różne sklepiki, na przykład z biżuterią, których jest tutaj chyba najwięcej. A my właśnie tym mostem wolnym krokiem kierujemy się już w stronę naszego autobusu, którym będziemy wracać na camping Serenissima. Jeszcze pokażę Wam, jak ten most wygląda z zewnątrz. To jest właśnie most Rialto. Jak widzicie, jest zadaszony i właśnie pod tymi zadaszeniami są te sklepiki, o których Wam mówiłem wcześniej. I ogólnie ten most znajduje się na kanale Grande. I witajcie trzy dni później. Jak słyszycie, z moim gardłem jest nie za ciekawie. Ostatnie dwa dni to spędziłem w przyczepie, praktycznie nic nie robiąc, tylko leżałem. Regenerowałem siły. Żonka mnie tutaj wspomagała lekami, które wzięła. Troszkę pomogło, ale jak słyszycie, nadal jest nie za ciekawie. Ale ogólnie dzisiaj przyjechaliśmy do Padwy, bo jutro już będziemy wracać w stronę Polski. No i autko zostawiliśmy na takim parkingu piętrowym. Tam stoi. Płacimy euro czterdzieści za godzinkę. I właśnie idziemy sobie teraz pozwiedzać troszkę Padwy. I po około piętnastu minutach spacerkiem przeszliśmy pod kościół świętego Antoniego w Padwie. Jest to największy kościół tutaj w mieście, w którym znajdują się też szczątki i grób świętego Antoniego. Jeszcze taką ciekawostkę wam powiem. Bardzo dużo pielgrzymek z całego świata właśnie tutaj przybywa do tego kościoła świętego Antoniego, ale mimo to kościół nie jest uznawany za główny w mieście, jest jako drugi. Jedynie jest największy w mieście, ale nie pełni rolę tego najważniejszego. Jesteśmy teraz w środku kościoła świętego Antoniego, ale zobaczcie, jakie stroje musieliśmy nabyć. Takie osłonki na kolana, na nogi, bo mamy krótkie spodenki i tutaj pan ochroniarz powiedział, że nie wolno wchodzić. No wiadomo, do takich miejsc wchodzi się z dłuższymi okryciami, ale my mieliśmy naprawdę krótkie. No i zobaczcie, tak wygląda kościół świętego Antoniego z Padwy. W Padwie.
Teraz możecie zobaczyć główny ołtarz tutaj w, w Bazylice Świętego Antoniego. I jeszcze jedno ujęcie Wam pokażę, jak ten kościółek wygląda tutaj od frontu. W drodze do kolejnej atrakcji przyszliśmy na lody. Żonka znalazła lodziarnię, która robi bardzo pyszne lody.
Znalazłam na y, blogu opinię, że podobno najlepsze lody w Padwie i potwierdzamy, bardzo dobre. Ja sobie wzięłam gruszkę z czekoladą, rewelacja.
Misiunia?
Malinę.
A Miłosz?
Śmietankę.
A ja mam stracciatelle i potwierdzamy, że lody są bardzo dobre. I link zostawimy Wam w opisie do tego miejsca. Może miejsce nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale lody robią bardzo pyszne. Kolejnym miejscem, do którego przyszliśmy w Padwie, jest ogromny plac miejski Prato della Valle. Jest to park otoczony wodą, na który można wejść czteroma takimi mostami i wokół którego znajduje się siedemdziesiąt posągów najbardziej zasłużonych mieszkańców właśnie tutaj Padwy. I z tego, co wyczytaliśmy w internecie, są też dwa posągi Polaków i teraz będziemy chcieli znaleźć właśnie te posągi i sprawdzić, czy to rzeczywiście jest prawda. Także idziemy na poszukiwania Polaków. I pod numerkiem siedemdziesiąt pięć mamy Jana Sobieskiego. Powiem wam, że ciężko byłoby go znaleźć, gdyby nie Wikipedia, ponieważ napis jest tutaj jakoś zdewastowany, uszkodzony i ledwo widać, co tutaj pisze. Więc jeden Polak odnaleziony, a obok powinien być zaraz drugi. I zobaczcie, pod numerkiem siedemdziesiąt sześć, tak jak mówiłem, obok Stefan Batory. Tu już lepiej to widać. Stefano Batoreo i obaj Polacy są umiejscowieni obok siebie. Tu jest Stefan Batory, a obok Jan Sobieski. Jeszcze powiem wam, że oba te pomniki ufundował Stanisław August i podobno jeden, jak i drugi studiowali tutaj na uniwersytecie. Jednak jeśli się zagłębimy bardziej w historię, jest to nieprawda i prawdopodobnie jest to jakaś pomyłka. Jesteśmy już w ostatnim miejscu w Padwie. Jest to plac Piazza della Frutta. Plac, który słynie z targu owocowo-warzywnego. Jak możecie zobaczyć, ten budynek bardzo przypomina polskie sukiennice, ponieważ Polacy wzorowali się przy budowie sukiennic właśnie tu na tym budynku. I ogólnie w tym budynku od początku w dolnej części były sklepiki, a w górnej sądy, wymiary sprawiedliwości i tak zostało do dnia dzisiejszego.
Idąc w stronę parkingu doszliśmy jeszcze do takiego małego ryneczku i zobaczcie, taki mały Mediolan. Prada, Gucci, Louis Vuitton. Także sklepy takich znanych projektantów też funkcjonują w Padwie. I teraz przeszliśmy przez taką bramę. Zobaczcie, znaleźliśmy jeszcze taki sklep. Takie walizki podróżnicze można kupić w tym sklepie. Taka duża, samolotowa chyba. Nie taka podręczna. Nawet jest akcent polski. Polska i Warszawa. A my teraz udajemy się w tamtym kierunku i mamy do przejścia jakieś sześćset metrów do naszego parkingu, więc idziemy spacerkiem w stronę auta.
Walizeczka chyba pięćset euro kosztowała.
Ile? pięćset euro?
pięćset euro. Z tą torebusią mógłbyś mi kupić.
Cały zestaw?
Tak, za niedługo mam urodziny.
Także wszyscy słyszeli. Zrzuta na walizkę dla żony. I jeszcze nagram wam jedną rzecz w takiej uliczce. Posłuchajcie, jak tutaj pan gra. Także w takim klimacie idziemy wolnym tempem właśnie w stronę parkingu.
I zobaczcie, płacimy już na parkingu. Ile nam wyszło?
pięć sześćdziesiąt.
pięć sześćdziesiąt. Ile staliśmy? cztery godziny, o! Szybko zleciało.
Nieźle, wygrałem pieniądze.
No, zbieraj szybko, bo ci zabierze automat. I idziemy do autka.
Ogólnie wróciliśmy już na camping, jesteśmy przy naszej przyczepce. Będziemy brać się za obiadek. Może ten vlog nie był jakoś bardzo porywający emocjonalnie, ale może jakieś ciekawe informacje wyciągniecie przy zwiedzaniu Wenecji i Padwy. Żonka tutaj działa w kuchni standardowo przy obiadku.
Chcecie wiedzieć, co dzisiaj się gotuje?
No zdrać.
Już wam powiem. Pulpety w sosie curry.
Także takie dzisiaj przysmaki i zupka ogórkowa. Tyle mogę wam powiedzieć. A ogólnie to będziemy powolutku pakować dzisiaj już do powrotu do Polski, bo jutro startujemy w drogę powrotną. Także zapraszamy na nasze kolejne filmy. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie nasz kanał. I zapraszamy do oglądania. Także na razie, cześć, do następnego filmu.